Cześć Wam. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić nowy produkt w naszej ofercie. Jest to nowa echosonda, czyli Deeper Chirp Plus drugiej generacji. Od dzisiaj tak naprawdę to urządzenie jest w sprzedaży, tak więc wszyscy zainteresowani tym produktem mogą go nabyć. Echosonda ta to nic innego jak mała, niepozorna kulka, która wykonana została z mocnego A B S u z wstawkami tytanowymi. Tutaj akurat wykonana została w kolorze pustynnego piasku. W zestawie tej echosondy otrzymujemy także pokrowiec, do którego możemy ją schować, tak aby się nie poobijała podczas transportu, oraz osłonę nocną. Echosonda Deeper Chirp Plus drugiej generacji została dodatkowo zoptymalizowana. Dzięki temu dużo płynniej przesuwa się obraz na naszym wyświetlaczu oraz wskazania są dużo bardziej dokładniejsze. W porównaniu do tradycyjnych echosond, które wysyłają jednorazowy impuls, ta echosonda wysyła ciągły strumień częstotliwości od niskich do wysokich i dlatego odczyty są znacznie wyraźniejsze i mają dobrą rozdzielczość. Dzięki temu e, dużo łatwiej zlokalizować nam na dnie podwodne zaczepy, e, głazy, drzewa. Dużo łatwiej zlokalizować nam jest ryby i przede wszystkim zobrazować same dno, czy jest to dno piaszczyste, muliste, czy występuje na nim żwir. Echosonda Deeper Chirp Plus to przede wszystkim wszechstronność użytkowania. Dzięki trzem częstotliwościom wiązki oraz trzem kątom pracy echosondę tą można dostosować do metody swojego połowu. Tak więc możemy ją użyć zarówno do rzutu, zarówno do wędkowania z łodzi bądź z pontonu, jak i do wędkarstwa podlodowego. Można też tą echosondę użyć do łódek zdalnie sterowanych. Widziałem już w sieci ludzi, którzy zaprojektowali właśnie tego typu uchwyty pod Deepera do łódki zanętowej. Widziałem też ludzi, którzy zwiększali zasięg tej echosondy, dzięki czemu można było podawać zestawy na bardzo imponujące odległości. Deeper Chirp Plus to przede wszystkim także możliwość tworzenia map batymetrycznych. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ możemy wczesną wiosną, tak naprawdę kiedy nie planujemy jeszcze pierwszej zasiadki, poświęcić cały dzień na danym zbiorniku, opłynąć go sobie dokładnie i wtedy na spokojnie usiąść w domu i zobaczyć, gdzie są wypłycenia, gdzie są rowy, zaczepy podwodne i tak dalej. Możemy wtedy troszeczkę w głowie sobie uzmysłowić te wędrówki karpi, co może się przełożyć na efekty w nowym sezonie. Tutaj w tym Deeperze Chirp dwójce jest także dodatkowo trzymiesięczny darmowy dostęp do map batymetrycznych. Wypadałoby też coś nadmienić o samych danych technicznych tego urządzenia, między innymi o czasie ładowania tego urządzenia oraz czasie pracy. Tak więc czas pracy tego urządzenia na włączonym G P S-ie to dziewięć godzin, na wyłączonym G P S-ie to piętnaście godzin. Czas ładowania osiemdziesiąt procent baterii to sześćdziesiąt minut, pełne naładowanie baterii to sto dziesięć minut, tak więc tutaj czas ładowania i czas pracy jest naprawdę polepszony i bardzo imponujący. Zasięg takiej echosondy to jest sto metrów na włączonym Wi-Fi, tutaj nie trzeba żadnych danych komórkowych, urządzenie samo łączy się z naszym, z naszym telefonem, tak więc zasięg tutaj jest do stu metrów, jak już wcześniej wspomniałem, można go troszeczkę obejść, tak więc zainteresowani na pewno znajdą tutaj rozwiązanie. Co jeszcze? Głębokość pracy tego urządzenia zaczyna się tak naprawdę od piętnastu centymetrów do stu metrów, tak więc głębokość też jest naprawdę bardzo imponująca. Deeper Chirp Plus to także pięć lat gwarancji, tak więc pozwala Wam to na bezstresowe i długotrwałe użytkowanie tego urządzenia. Mam nadzieję, że w tym krótkim filmiku przekazałem Wam najważniejsze zalety tego urządzenia i pozwolą Wam one na odpowiedni wybór echosondy dla siebie. Nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić Was do zapoznania się z tym produktem i zakupu.